Której nie mam jako jedynego.
Tego się zupełnie nie spodziewałem podczas Community Day. Także mamy grę Pokémon Sword, kozak. Od przyszłego tygodnia będziemy robić live'y. Mam nadzieję, że systematycznie, bo generalnie ten weekend jest bardzo, bardzo ciężki. Jedziemy do Bydgoszczy na Community Day, także widzimy się na odcinku z Community Day z Chimcharem. Zapraszam. Paczka nie shiny, Groudon nie shiny. Jest godzina 8, a ja jeszcze jestem w Warszawie. Ruszamy na Bydgoszcz. Dojechaliśmy. Spóźnienie 18 minut. Praktycznie 15 minut szukaliśmy miejsca, żeby stanąć tutaj w Bydgoszczy. Masakra, nie wiem co jest, ale Losiek w samochodzie kliknął pierwszego shiny. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Ale zobaczymy. Zaraz idziemy do parku. Standardowo. Wyskoczył? Jeszcze mi ucieknie, ty. Dobra, musimy się zmienić lokalizację, bo jesteśmy na ulicy. 2. Ło! Nie uciekł, dobra. Damy mu złotą, bo to pierwszy shiny. Niech będzie. Niech ma. Raz, dwa, trzy. Siedzi. Ewolucję zrobimy później. I zaraz jeszcze sobie coś powiemy. 3, 9, 5. Nawet spoko, 15 ataku. Dobra, jest numer 1. O, ładnie. Park zalurowany. Także lecimy. Losiek dzisiaj z nami jest.
Cześć.
Dawno go nie było. I mamy tutaj 5 shiny checków. Jeden shiny jest.
Dzisiaj totalnie bez spiny, naprawdę. Zaraz wam zresztą wszystko powiem. 660, spoko. Czwarty też nie shiny i ostatni. Idziemy dalej. Mój czas liczymy od 11:20. Shiny numer 2. 90 CP. No ale shiny to shiny. Takiego słabego to można na pineappa. Ten usiadł od razu. Losiek cały czas bez shiny, tak? Dobra. Tu jakiś Koffing. Nie ma dwóch z rzędu. Dobra, to zrobimy tak. Ja będę wam mówił, będziemy robić shiny checki. Bo tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, Blaziken jest po prostu lepszy i Infernape jednego jakiegoś dobrego na pewno można sobie zrobić. Znaczy przynajmniej ja będę sobie robił, ale jeżeli wy macie opcję wyboru Dusta, to lepszy jest Blaziken. Chodzi o to, że wczoraj wstałem o 13. Poszedłem kupić grę oczywiście Sworda i Shielda. Później byłem w pracy na nocce i od tamtego czasu <laughs> jeszcze nie spałem. Przed chwilą dosłownie, jak widzieliście, przyjechałem do Bydgoszczy. Zgarnąłem tylko Losieksa z domu i naprawdę jestem mega, mega zmęczony. Ale oczywiście nagrywamy. To musi być odcinek z Community Day, nie? Także jak walnę coś głupiego, albo będę coś mówił bez zrozumienia waszego, to nie zwracajcie na to po prostu uwagi. No, w ogóle zauważyłem, że są questy, czy znaczy Chimchary w jajeczko. Chimchary w questach, więc generalnie można jakąś dobrą IV-kę od razu zgarnąć. I jajeczka szybsze wykluwanie. Więc trzeba zaraz szybko wrzucać. W Bydgoszczy, jak wiecie, nie mam szczęścia do shiny, bo nawet nie przebiłem chyba nigdy tutaj 20. No ale jak pamiętam, to chyba byłem na dwóch Community Day w Bydgoszczy, więc... No ale wchodzimy do... Tutaj. Fontanna Potop. Może będzie jakiś shiny. Jeszcze jeden shiny check. Dwa są. Może to już następny wyskoczył. Ostatni. Nope.
Oj kurczę, ja nie płaczę. Tylko coś mi łzawią oczy. Shiny numer 3. A dosłownie minęliśmy fontannę Potop. Pozużywamy trochę złotych malin. Nie chcę też czasu tracić na łapanie, jak będą wyskakiwać. Ale mi zaczęło łzawić. Masakra. 3, ale generalnie dzisiaj skończymy szybciej Community Day, bo jeszcze wieczorem mam następne ważne wydarzenie, na które muszę być po prostu w miarę wyspany, więc kończymy szybciej, żeby wrócić szybciej do domu. Zrobimy coś z Galarian Shiny numer 4. Masakra. <laughs> Ale jest dobrze. Zrobimy duo Galarian Weezinga z Rosieksem. Właśnie, będziesz musiał Mewtwo spower-upować. Dobra. Prawie dwa z rzędu. Może teraz będzie ten. Nope. <laughs> Nie udało się. Ale to oczywiście później. Teraz shiny checki. A ile w ogóle mam candy? 2600. Wow. Kurczę to oko. Dobra, widzimy się na następnym shiny. Numer 6. A właściwie <laughs> 5, bo jeden jest Losieksa. Kliknął mi go, nie? Dobra, ultra. Chociaż ja zawsze wolę w Pokebole, ale dzisiaj naprawdę nie ogarniam tematu. Siedzi. Idziemy na Wyspę Młyńską, zobaczyć, jak tam wygląda. Dobra, i fałki będziemy sprawdzać później. O matko. Ile shiny checków. 2. Dzisiaj ominęliśmy 3 nie shiny. 4. Kolejny shiny. <laughs> Masakra. Ty, w ogóle mam zachrypnięty głos. Jak jechałem samochodem, to zasypiałem i musiałem śpiewać, wiecie. Tak troszeczkę. To teraz który jest który? Szósty? Siódmy? Zaraz sprawdzimy. Dobra, które są w moją stronę? Te sprawdzaliśmy, tego nie sprawdzaliśmy. Nie jest shiny. Także głosik troszeczkę, wiecie, ale nie zasnąłem przynajmniej za kółkiem. <laughs> Więc w ogóle 2600 candy miałem przed startem Community Day. Masakra. Wiadomo, ja łapię wszystko na pineapple tak podczas normalnego dnia. Przynajmniej staram się. Nie rzucam tego w gymy. No jak mogę i dobijam jakieś złoto, to tak. Ale 7 shiny, a jestem tutaj 40 minut. Niecałe 40 minut właściwie. <laughs> Losiek z 5? Czy 6? 3? 3 shiny tylko? Kurczę, to musisz nadgonić. Łapiemy. 8. Wyspa Młyńska też szczęśliwa.
Shiny.
Losiek shiny numer 4. To gonisz mnie. Dobra, idziemy trawką. Tu zresztą festiwale są to. W ogóle ekipa za mną idzie spora. Dobra, złapię go sobie.
Ja już nie zmieszczę, bo mi nie mam wolnych tych. Nie mam wolnych.
12:12.
Nie wiem, jak powiedzieć.
O 12:25 zacząłem Community Day, czyli jest 50 minut.
Kratek.
Shiny numer 9.
Ani
Co tu się dzieje w ogóle dzisiaj? Masakra.
0, 0.
Dobra, damy złotą Pokeball. Tak jak ja to lubię. Nie będziemy ryzykować, że ucieknie. I wyskoczył.
Już mam.
Ze złotej.
Shiny 20, co?
Masakra. Dobra. Pewnie tu jest dużo shiny checków, co?
14 już mam.
9 shiny. Co na odcinku?
Dzień dobry. Pozdrawiam mamę i tatę.
O, proszę.
No nieźle.
Nie shiny.
Ja złapałem już 3.
Ja również pozdrawiam mamę i tatę. 3? Ja 9.
A mój najsłabszy to jest 13 CP.
No, takie są najlepsze właśnie. Dobra, może można się wstawić? Nie, full. Idziemy dalej. Dobra, tu jest troszeczkę ciszej, <laughs> bo przed chwilą przy głównej ulicy to było dosyć głośno. Nawet zapomniałem, jak ona się... Jagiellońska. Nie, Jagiellońska? Tak, Jagiellońska. Bez kitu. Ale ja jestem praktycznie dzisiaj w ogóle nieprzygotowany. Jak widzicie, mam tylko 11 miejsca. Łącznie mam jakieś 60 miejsca. Także <laughs> totalny <laughs> rip.
Ale nie.
Jeśli na przykład chcecie usunąć wszystko oprócz Chimchara,
Nie. Fajnie. Radek, bo na iOS. To nie też Nina, nie
to robicie tak. Chimchar.
Radek nawet tego premium do
I wszystkie Chimchary z ostatnich kaczy wam pominie.
Chyba dobry. A jutro wyjdziesz?
No ja tu nie mam za dużo rzeczy do <laughs> usunięcia, to wszystko jest do oczyszczenia.
Chcesz wreszcie jakiś dobry Chimchar? Nie. Zwykły.
Nie shiny? Ty, ale dobre, 718.
Znowu trzeba lidera.
To idę go złapać. Dobra, ostatni.
Niech dadzą nowy team, Team R. Dołączę chętnie, bo mam
Po prostu.
O, jest ich jest.
To ja też mogę powiedzieć, kolejny shiny. Znowu pod operą. I to jest chyba
Będę mieć kolejny początek.
12.
Od stycznia zbieram.
O, a ja nie mam, ja nie mam. <gasps> Wyskoczył. Co one, kurcze? Te poprzednie startery to się łapały ładnie, a...
Ty już mam 18.
Ile?
18?
Znowu będziesz miał najwięcej. Nie.
Nie, myślę, że nie przebiję tym razem rekordowego wyniku 23 shiny.
<laughs> O. Nie no, ja w Bydgoszczy jak mam 15 to jest dobrze. Ale to jest chyba numer 12. O, wróciliśmy do 13 milionów dusta.
Ja w ostatnim tygodniu.
Ale i tak, zaraz będę brał udział w turnieju PvP, więc znowu go wydamy. No ale po to jest Stardust, żeby go wydawać. Dobra, szukamy szajniaków. To ja tu zostaję. Nie minęły 2 minuty. Shiny numer, nie wiem, 13 albo 14. Nie liczyłem.
Ja tylko film.
Wyskoczył?
Ja mi sobie wyskoczyłem, żeby mieć na brata.
Nie wiem, ja czasami mam wrażenie, że to zależy po prostu od konta. Niektórzy mają więcej szczęścia, no ale to jest różnie.
Dopiero.
Zero?
Minimum 3. Ja mam 3.
Shiny?
Nie, ja nie, ale kolega tam 0 ma.
To jest loteria.
Loteria. Słabe IV.
No ale to już trochę szkoda, nie? Się idzie na 3 godziny pochodzić, to nagle 0.
O, fajna dostałem.
No.
Której nie mam jako jedynej.
Tego się zupełnie nie spodziewałem. Podczas Community Day. <laughs> Już praktycznie kieruję się do auta, bo tak jak mówiłem, kończymy dzisiaj szybciej Community Day. Shiny Mr. Mime. Nie wyklułem go z jajek. Tyle się naklikałem, bo przecież cały czas jest praktycznie cloudy. I w końcu jest, nie, nie srebrna, złota, ale ja bym chciał go w Pokeballu. O.
O, jaki piękny!
Ach, teraz tylko dorzucić. Jedną ręką to ciężko. Jak się trzyma kamerę w drugiej. Raz, dwa, trzy, siedzi.
Nie potrzebuję tego.
Ha, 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 ha. Masakra. Nie wiem, to chyba jest pierwszy Community Day, gdzie łapię innego Shiny niż mamy <laughs> po prostu Community Day. Masakra. I jaja się klują. Dobra, bo ten odcinek już będzie za długi. Jak będzie coś jeszcze ciekawego, to nagram, a jak nie, to widzimy się zaraz na ewolucjach.
2800 prawie.
Dobra.
Ile masz? Ile ty masz?
To uwaga, bo ja się rozchodzimy się.
90?
To ja dziękuję wam za spotkanie. Już zdjęcie zaraz, nie mam jak. Dzięki bardzo. Następnym razem też się widzimy, nie?
Tak.
Dobra, kto zdjęcie, to zdjęcie. A my widzimy się na ewolucjach. Dam ci znać. Zobaczymy. Jak widzicie, maksuję drugiego Mewtwo przed chwilą. Jednego już wymaksowałem. Od Krzysia. Czy ten jest od Krzysia? Nie, ten jest od Maćka. I dobra, tak jak mówiłem, mieliśmy zrobić dwa Weezingi, ale tutaj obok zrespił się Cobalion. Na Cobaliona innym razem zobaczycie go z mojej strony. I dobra, tutaj powinny być jeszcze, to jest 96, więc ostatni power up. Dobra, Psystrike, Psycho Cut, Psycho Cut, Psystrike, Psycho Cut, Psystrike. Dobra. Spróbujemy Zrobić. Mamy pogodę Windy. Prywatna grupa. Nie mówiłem wam wcześniej. Mamy nowe rzeczy dostępne za friko. Dobra, teraz sobie wybieramy tak. Psystrike, Psystrike. A, bo to już mało czasu zostało. Metagross. Nie było czasu <laughs> maksować szóstki, chociaż chyba Candy jeszcze by mi starczyło na 2. Ale myślę duo na spokojnie sobie poradzimy, nie?
No, tak.
Galariański Weezing. To w sumie nasze duo chyba pierwsze od czasu Tyrka, co?
Tak.
Hyper Beama ma. Ale tak fajnie wygląda. Takie cylindry a la kominy. Dobra, jeszcze jeden Psystrike. Ale ten Psycho Cut to ładuje tak szybko. Ale tym Hyper Beamem trochę nas jedzie. Dobra, 118 sekund. Połowa czasu. No, dobijemy go Metagrossami. Co? I koniec. 57 sekund. Także łapa, żółwik. Daliśmy radę. Nie wiem, jaka jest setka. 1300. Nie patrzyłem na tego Butlera. Ale śmieszny. Fajny, fajny. Dobra, rzucimy go na pineapple. Ale chyba daleko jest. Z tego, co wygląda. Ale śmieszną ma animację. Śmiesznie się obraca. 93. No to może mój będzie jakiś 96. Możliwe. Nie wiem w sumie po co na pineapple go łapię. Z przyzwyczajenia pewnie. I troszeczkę zmęczony, <laughs> także musicie wybaczyć. Dobra, siedzi 1302. 15, 15, 13, 96. Bydgoszcz. Śmiesznie. Także generalnie był plan, żeby zrobić dwa, ale no Cobalion jest obok. Tam są dwa, tam są dwa. No ja generalnie muszę jeszcze się iść, położyć, spać. Także dobra, idziesz usiąść do auta? Ja już sobie tylko zrobię tą ewolucję.
Także na koniec Chimchar, podsumowanie. Shiny. 3, 16, 16 Shiny Chimcharów udało mi się złapać. I jeden Mr. Mime. No Mr. Mime to jest naprawdę szok. Ale tak, zrobimy sobie Shiny ewolucję, tak żebyśmy widzieli, jak to wszystko wygląda. I generalnie, jak możecie się spodziewać, jest Monferno i teraz Infernape. Takie wiecie, troszeczkę różowe bardziej niż pomarańczowe. Jest Infernape nowym wpisem do Pokédexu. Standardowo. Blast Burn. Spoczko, ale generalnie no nie przypasowało nic z IV-kami. Jak zwykle zresztą tu jest jedna 15 ataku, ale no to nie dla mnie coś takiego. Jak już to tu jest coś pod PvP, ale nie wiem w sumie, czy on się nadaje w ogóle pod PvP. Także dobra, ja nie będę przedłużał tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się oczywiście w następnym. Cześć!